Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na stronie CASEDROP kropka e u. Dzisiaj mam do dodania pięć stówek. Eee, pamiętajcie, aby podłączyć mnie na stronę przez pierwszy link w opisie oczywiście. Dostajecie dodatkowy bonus do dodawania, e, do dwudziestu procent. Dodatkowo macie złoty dwadzieścia pięć na start, gdzie możecie sobie otworzyć pierwszą skrzynkę. Pamiętajcie, żeby dopisać do swojego niku CASEDROP kropka e u i zmienić awatar na CaseDropowy, wtedy możecie wziąć udział w tych giveawayach. E, tutaj mamy tygodniowy, codzienny, sześciogodzinny i miesięczny. Dobra, przejdziemy sobie do skrzynek teraz. Dzisiaj sobie tak grubą rurą, można powiedzieć, polecimy. E, pójdziemy sobie w jakieś, może premium case'y na start. Dobra, pójdziemy w połóweczki. Pięć połóweczek. Pięć połóweczek, jedna A W P, kurde. Jeszcze raz otworzymy. Jeszcze raz otworzymy. Jeszcze mam jakieś skiny tam w eku ewentualnie do sprzedania, to sprzedamy. O! I tutaj mamy dwa, więc tu raczej już będzie zysk jakiś. No jest jakiś tam minimalny zysk, zostawimy sobie to. Otworzymy coś za tą stówkę, zresztą pójdziemy zaraz na upgradera. Cztery chillouty otworzymy. Let's go. Pamiętajcie, że na, po... Pamiętajcie też, że po wejściu na Casedropa e, z tym bonusem możecie doładować na różne sposoby wpłaty. Macie tam PaySafeCarda, zwykłe przelewy klasyczne, e, przelewy bankowe, wszystko tam jest tak naprawdę. Też możecie skinami doładowywać, dobra. E, mniejsza. Tutaj dostaliśmy zysk piętnaście złotych. Sobie zostawimy te skinki wszystkie. Pójdziemy na upgradera. I spróbujemy coś tutaj wykombinować. Jak widzicie, tu mam sporo skinów, to co wam wcześniej mówiłem, to takie jakieś tańsze. Wszystko to wrzucamy. Dobra, to... Mm, mm, mm. Wrzucimy sobie tak, żeby stuwa była. A. To tak, żeby... Ach, dobra, niech będzie tak, niech będzie sto jedenaście na kałaszka. Albo inaczej, spróbuję zrobić tak o. YOLO. Tu mamy, patrzcie ile procent. Sobie to jeszcze zrobimy. Dobra, sześćdziesiąt procent na fast modzie. No i nie dało niestety. Też nie dało. Kurde, może koska nam siądzie, co? Dobra, chociaż to siadło. Chociaż to siadło, widzowie. Dobra, nie, na razie tego, na razie to muszę sprzedać. Żeby mieć się jeszcze czym pobawić, bo jak to przegram... Kurde. Jak to przegram, to będzie lipa.
Dobra. Mm, mm, mm. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Jakie to są najlepsze skrzynki, widzowie? Jakie są najlepsze skrzynki? Czy są tu w ogóle jakieś najlepsze, czy są same najlepsze? Nie, nie wiem. Zaraz zobaczymy. Czy same dobre w sensie, o. Skrzynia tygrysa. To tu można polecieć. No dobra. Rękawiczki mega ładne, podobają mi się. Te są też spoko. Z noży, które tutaj są, to tylko mi się te chyba te dwa nie podobają. No te trzy mi się nie podobają, ale to i tak bym je przyjął jak coś, więc możecie wysłać jest. Ale z tych noży, no to chyba, chyba Tiger Tooth ten najładniejszy. Chociaż ten też jest ładny. Zobaczcie, jak to fajnie widać te, te paski. Dobra, lecimy. Tam jeszcze jakieś inne są. Bullet Queen, nie wiem w ogóle, co tu Bullet Queen robi. To powinno być jakieś same tygrysowe. Ty, ja tego... A, tu jest ten kawałek, rzeczywiście. Ajajaj. Dobra, wracamy. Wracamy, widzowie. No co, no to zostawimy na upgradera. Tutaj dalej lecimy. Co tu można byłoby wrzucić? Co tu można byłoby wrzucić na ruszt? Jaki, jaki ten? Który z tych, tych yy, skinków, z tych skrzynek? Wakacyjna na przykład. Wakacyjna razy pięć. Let's go. Po dziewięćdziesiątki dwie. No dobra, za stówkę nam dało, czyli się, na, czyli się nie zwróciło. Wręcz bardzo na minus jesteśmy z tej skrzyneczki. Święty Mikołaj oddaje. Zobaczymy, czy Święty Mikołaj oddaje po świętach. No przydałoby się, jakby oddał trochę. Przydałoby się, no nie ukrywam. No ale tutaj się nie zapowiada chyba. No nie za bardzo. Jeszcze raz spróbujemy. No coś, coś nie wchodzi dzisiaj. Memka ta jest droga, M K, no zwróci całość. Pff, pff, za osiem dych M K. Rozbiliśmy bank. Idziemy na upgradera. Dobra, dobra. Te wszystkie se groszowe wrzucimy. Te też po parę złotych. pięćdziesiąt, siedemdziesiąt. Na wulkanika. Albo nie, będziemy sobie ulepszać po dwa skiny, nawet jakieś średnie. Tak o, po dwa skiny, aha, nie ma, no to po trzy jednak. Muszę go wyciągnąć, dobra. Będziemy sobie ulepszać po dwa. I oddało. Nice. Nice. I te dwa następne wrzucamy. Takie drogie one? Nie. To kosztowało stówę, czy mi się wydawało? Nie wiem, o co chodzi. Dobra.
Siad rewolwer, dobra, wrzucimy tak. Fast mod, wybieramy sobie Amber Fade, Mac dziesięć Amber Fade. Bez żadnych ulepszeń też, że tak powiem, siadło. Kolejne dwa. Jeszcze raz Amber Fade, Amber Fade. I, i, i czy siądzie? Nie siadło. Dobra, spróbujemy jeszcze tą. Siadło, gitara. Dobra, idę zobaczyć teraz, ile mamy w tych skinach hajsiku. trzysta. Sprzedajemy i lecimy na, na, na skrzynki. Idziemy na skrzyneczki. A ze skrzynek, no ja bym nóż otworzył, trochę dozbieramy na nóż. Covert otworzymy. Otworzymy, widzowie, covert. Razy pięć. Lecimy. Let's go! Dobra, to musi oddać. No, z tych trzech pierwszych to widzę, że raczej... O, oddało. To jeszcze raz. Oddało. U, u, u. Tu ładnie oddało. Tu ładnie oddało. Bardzo ładnie. Mam na koncie jeszcze sto osiemdziesiąt. To możemy się pobawić teraz. Patrzcie. Ta A W P jest prześliczna. Ona jest po prostu przepiękna, nie? Jest serio super. Patrzcie. No tutaj są takie, kurde. No podobają mi się, nie ukrywam, naprawdę mi się podobają te w StatTraku. Yy, ale taką, bo tutaj jakoś i tak się tak za bardzo nie zmienia, to tylko jasność tego skina się tutaj różni. A zrobimy sobie taką. A nie mogę sobie zrobić takiej. No to zrobimy sobie... To zrobimy sobie Factory New bez StatTraka. Dobra. Fast mode, lecimy. Fuck. Lipa, lipa. Teraz w StatTraku. Na dwadzieścia procent siądzie. Siądzie na... Kurde.
A tu na ilu? Na trzydziestu pięciu. Dobra, tu na trzydziestu pięciu siądzie już. Tu na to... Kurwa, co jest? Nie no, ale tutaj na czterdziestu jeden to siada. No co jest? Wytyfy. Pozbyliśmy się każdego skina, jakiego mieliśmy. Zaufaliśmy A W P Exoszkielet. Nie polecam A W P Exoszkielet od dzisiaj. Chujowy skin. A przygody? Zobaczmy skrzynię przygody. Uhuhu. Tomcat średni. No i powiem wam powiem, że te skiny nie są złe, nie? Cenowo pewnie są jakieś tutaj te tańsze, ale nie są złe, nie? Same w sobie. To spróbujemy na razie jedną. Może się na tym odbijemy troszkę. A jak nie, no to na Mikołaja wracamy. O, no i widzicie. I widzicie. Pff. Masno gang, że tak powiem. Otworzymy. Zobaczcie, jak to, jak to oddało. Taką mawupkę fajną dało. A tutaj co da? Hellfire to się nazywa chyba. Emeczka. Też oddało. I teraz wiecie, co możemy zrobić? Otworzyć kosę. Otwieramy skrzynię z kosą w tym momencie. I otwieramy, lecimy. Jaka kosa, jaka kosa. Huntsman. Mimo wszystko Huntsman. Sprzedajemy i jeszcze raz lecimy. Mimo wszystko Huntsman to był. Nie jest najgorzej. O, no znowu Huntsman, ale wydaje mi się, że on jest chyba droższy niż tamten. Puh, co? On nie jest droższy, a jest lepszy moim zdaniem. Z wyglądu lepszy jest niż tamten, co był. Chociaż stanu nie zwróciłem uwagi też, to też... Też... Może... Ojoj! No i to nie oddało na sto procent. No, mówi się trudno. Dobra. Spróbujemy sobie otworzyć pięć jeszcze. E, pięć skrzyneczek tych o. To są skrzynki, przy, gdzie przy, przy pierwszym wejściu w opisie dostajecie możliwość otwarcia takiej skrzynki, nie? Otworzymy sobie, ostatnio jak sprawdzałem, to tutaj jedna na pięć osób statystycznie tam ma taki duży zysk, nie? Taki większy zysk. No tutaj zobaczymy. No tutaj jedna, tak samo. W sensie nie aż taki duży zysk, ale, ale tak samo, jedna na pięć, nie? Otworzymy sobie jeszcze raz skrzynię Silver. Zobaczymy, czy tutaj poleci coś. Coś lepszego, coś lepszego. A W P ta oddaje. Jeśli w dobrym stanie, też raczej odda. O, no i zobaczcie, jeden na pięć. Znowu to się sprawdza. Sprzedamy jeszcze raz. Otworzymy ostatni raz.
Ta teoria chyba tutaj zgadza się. No, powiem szczerze, że ta A W P chyba oddała. O, pfu, Jezu, jak oddała. Zobaczcie, to w tym momencie dwie, na, dwie osoby na pięć, czyli średnio jedna, dwie osoby na pięć mają tutaj e, spory zwrot. Więc przyjemnie, przyjemnie, nie ukrywam, nieźle, naprawdę spoczko. Ale ja bym jeszcze spróbował jakiegoś digielka zrobić. Digielka, może jakiegoś auga. Pójdziemy sobie na te skrzynki. O, o te. Tu jest A U G, jest A U G. Jest digiel, jest digiel. Otworzymy sobie po pięć. Ja mam w ogóle kasę chyba z trzy stówki, trzy stówki. Zobaczymy, zobaczymy, co poleci. Nie sprawdzałem nawet, jakie tam skiny są na dole, żeby sobie nie psuć yy, niespodzianki. I co poleciało? Ten A U G jest fajny. Ten o jest super, wam powiem szczerze. Ten też jest spoko, ale on ma takie... Nie no, tak szczerze to tutaj... Te dwa mi się tylko podobają. Zostawimy to na razie. Te dwa mi się tylko podobają. No i jeszcze z digielkami sobie otworzymy. Kręcimy. Za osiem dyszek. Yy, chyba, ta, chyba taka sama albo bardzo podobna cena co do, co do e, skrzynki z załogami. Tutaj. No ten zwróci na sto procent. A jednak nie na sto procent. Jednak nie zwróci na sto procent jak coś. Yy. No dobra. No dobra. Otworzymy jeszcze raz w sumie. Jakby tu Blazik siadł. Bo tu, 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 tutaj jak siadło, to już w ogóle. Ajajaj, nie oddaję co. Otworzymy sobie jeszcze raz digielki. Coś nie oddają te digielki, widzowie. Tutaj dało, dało. Raczej odda. Nie oddało. Dobra, czyli skrzynia załoga mi oddaje, a ta nie oddaje. Pamiętajcie, że przy pierwszym wejściu na stronę, pierwszy link w opisie dostajecie bonusik plus darmową kaskę na start, więc polecam korzystać. To byłoby na koniec odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. No wyszedł taki słabo średni profit. Słabo średni profit. Ile tu mamy? sto dziewięćdziesiąt dwa. No nie, nie, nie wyszło w ogóle profitu jednak. No mamy dużo tych skinów. Tu można było się pobawić, ale ja na dzisiaj kończę odcinek. Zostawię te skiny na kolejny odcinek, sobie poulepszamy i się pobawimy trochę. Pamiętajcie o łapkie, o łapce oraz o subskrypcji. No i to byłoby na tyle, nie? Siemano wszystkim, dziękuję bardzo za oglądanie. Nara.